Dzień dobry. Z tej strony Joanna Kołaczkowska i Leszek Jenek.
Warto jest pomagać. Obchodzi 15. rocznicę swojej działalności.
Tak, to już 15 lat, drodzy Państwo. Już 15 lat i jesteśmy zadziwieni, że to normalnie, że aż tyle można, że aż tyle się da.
Jak zwykle wystąpi wielu znamienitych gości.
Tak, tak. Leszek mówi Państwu samą prawdę, że tam będziemy tego dnia. Będziemy z Leszkiem prowadzić koncert. Będzie kabaret HRABI, zagramy sketch.
A teraz zjeżdżam do bazy.
Leszku, bardzo dobrze zajeżdżaj. To trzeba skończyć. Nie można cały czas gdzieś jechać.